Hejka kochani, ja jestem Paula i witam was w kolejnej aktualizacji ze Star Stable. I dzisiaj mamy aktualizację z 18 czerwca 2025 roku, ale oczywiście zanim zaczniemy, to jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby należeć naszej wielgachnej rodzinki. No i słuchajcie, co będziemy mieć w tej aktualizacji. W tej aktualizacji mamy dalej letni festiwal, ale dodatkowo powraca pół na pół, powiedziałabym, Królestwo w chmurach, ale to słuchajcie, wszystko zobaczycie. I słuchajcie, pierwsza rzecz z aktualizacji to są pakiety, które są do 25 czerwca do 10 rano i mamy pakiet ze Starcoinsami i z zestawami dla koni. I za stówkę mamy 5000 Starcoinsów i mamy jakby cały ten komplet i dla jeźdźca, i dla konia. Następnie mamy 2000 Starcoinsów i jakby ten cały biały zestaw dla jeźdźca i dla konia za 62,99. Następnie za 1000 Starcoinsów, czyli 47,99 mamy tylko zestaw dla konia, więc tak to wygląda, słuchajcie. Oczywiście ja Wam te zestawy również pokażę normalnie. I tak, zanim przejdziemy całkowicie do aktualizacji, no to słuchajcie, tak, zobaczcie, mam tutaj przy konisiu wstążkę i tak, jestem z siebie dumna i Wam aż tu, dlatego tutaj jestem, bo zobaczcie, jak wejdziemy w rangi czempiona, patrzcie, jaka ja jestem dumna. Zobaczcie, mam aż już 4 i zostało mi jeszcze 18 dni, więc mam cichą nadzieję, że może mi się uda zdobyć jeszcze te 3. Trzymajcie za mnie kciuki, a wypiszcie mi, jak wam idzie, bo powiem wam szczerze, że w pierwszy dzień jak grałam, mówię nie, muszę w końcu zdobyć całe wstążki, wszystkie wstążki. To zdobyłam 3. Przez pierwszy jakby jeden dzień grania. Na zasadzie, wiecie, tak no z 3-4 godzinki chyba grałam, coś takiego. Więc nie jest źle i ostatnio właśnie jeszcze przed aktualizacją zdobyłam spławik, więc teraz brakuje mi konik morski, kula dyskotekowa i motyl i ćma, więc cieszę się jak najbardziej. A ten oto piękniś, słuchajcie, jest nie bez powodu właśnie na aktualizacji, bo ta aktualizacja jest właśnie związana z tęczą, z miesiącem dumy. Jeżeli mam być szczera, nie lubię dekoracji takich, ale lecimy najpierw tutaj, bo mamy nowe zadania, dzięki którym będziemy mogli tam odblokować tego kraba, więc na razie lecimy tutaj do Eleny. Kolejny tydzień letniego oszołomienia. Paulina, witaj w kolejnym fantastycznym tygodniu letniego oszołomienia. Kolejny tydzień. Sprawdźmy, co nowego pojawiło się w tym tygodniu. W Forcie Pinta zaczyna robić się gorąco. Wygląda na to, że letnia bryza przywitała tu deszczowe chmury i tęczę ze świata zewnętrznego. Gdzieś ponad tęczą znajdziesz nie tylko niebieskie ptaki, ale także wyścig po chmurach. Wygląda na to, że masa kolorów i dobra zabawa sprowadziły tu kilka koni z Jorwiku i innych krain. Znajdziesz je przy dyskotece. No i niestety właśnie dyskoteka trwa i nie wiem, czy wy słyszycie w ogóle, że ja gadam. Wrócił do nas odjazdowy team. Podobno potrzebuje pomocy na plaży.
Co godzinę organizowana jest świąteczna parada, która zaczyna się na drodze pomiędzy Moorland i Fortem Pinta, a kończy na dyskotece. W ciągu najbliższych tygodni na plaży w Forcie Pinta pojawi się więcej aktywności, wróć później. Okej, więc co dostaniemy jeszcze za to zadanko? Jeśli o czymś zapomnisz, śmiało przychodź i mnie pytaj. Miłej zabawy. I powiem wam, że to, że dostajemy tyle Starcoinsów, to to jest dla mnie... Starcoinsów, tak, fajnie by było. Szylingów to to jest, słuchajcie, hit, bo ja cały ten zestaw, co mam teraz na sobie, to w ciągu tygodnia uzbierałam. Więc fajnie, bo sobie odkupuję właśnie te, co nie mam, z outletu, że tak powiem. I mam 6000 już 300. No ale dobra, lecimy najpierw może do tego teama. Czyli tutaj. Jo, co tam, Paulina? To ja, jedyny niepowtarzalny, wyjątkowy Team Hopper. Okej, nasz nie szczeka, nie gryzie. 250 starcoinsów, fajnie. Wszystko tutaj jest totalnie w porządku. Okej, może i utknąłem z miotłą, a Ben dostał lepszą robotę. Hej, patrzcie na mnie, jestem Ben i nic tylko plażuję. Ech, no błagam, jest jak jakaś lalka, a poza tym jak plażowanie ma niby pomóc środowisku. Właśnie dlatego ten cały James przysłał mnie tutaj, żebym zrobił dobrą robotę. I jest normalnie w dechę. Nikt mi nie przeszkadza w ekologicznych zajęciach. Jesteśmy tu tylko ja i Bruce. Ty i Bruce, Bruce, rekin i Bena? Bruce, rekin Bena? Ty i Bruce, no właśnie, Bruce, rekin Bena? No pewka, ja i Bruce, mój mały rekin i najlepszy przyjaciel na całym świecie. Nie słuchaj Bena, kiedy stwierdzi, że Bruce to jego kolega. Totalnie nie ma pojęcia, niby mówi po rekiniemu, ale ma akcent jak orka. Za to mój rekin jest doskonały, a Bruce totalnie należy do ekipy od ratowania środowiska. Pomaga mi nawet sprzątać. Serio, jego ulubiona część dnia to resztki po smoothie, które dostaje z kawiarni. Karmię go codziennie, żeby nie był głodny. W przeciwnym wypadku próbowałby zwiedzić plażowiczom lody albo coś konkretniejszego, na przykład sandały. A wtedy nie chcesz wiedzieć, co zjadłby w następnej kolejności. Powiedzmy, że kiedy ostatnim razem był głodny, musiałem wydłubywać mu z zębów końskie włosie. Tak cię tylko wkręcam, nigdy nie zapomniałem nakarmić Bruce'a jeszcze. Ale jeśli ktoś mi nie pomoże, dziś może być ten pierwszy raz. Mam umówione zajęcia z rekiniej gramatyki, a ten wredny James urwie mi głowę. Jeśli zniknę z pracy, więc potrzebuję pomocy z karmieniem. Co ty na to? Pomożesz staruszkowi rekinowi? Weź to wiadro z owocami i wrzuć je zawartość prosto do morza. Bruce będzie najedzony przez cały dzień. Okej. Ja już to mam? O, weź wiadro. A mam to wiadro? No chyba, że to wiadro jest tam. No dobra, zobaczymy. Czyli mamy, słuchajcie, karmienie Bruce'a. Ja jak coś zrobiłam, te zadanka, co tutaj były z ostatniej aktualizacji, aby mi się nie mieszało. Więc lecimy tu. Masz, Brusiu.
Jaki słodziaczek. Okej, mamy to i słuchajcie. Tu mamy tą tablicę i chcę wam powiedzieć, że udało mi się zdobyć okularki. I w sumie wydaje mi się, że uda mi się też zdobyć tą czapkę w teraz. Bo tutaj, jak widzicie, brakuje mi dwóch, a tu mam cztery, no to fajnie. Tak, fajnie, cieszę się, że będę miała czapeczkę. Jestem bliżej do krabusia, więc odbieram okularki. Pracownik tygodnia przyjęto. O, tak, Bruce, Paulina bardzo się przykłada. Wystarczy spojrzeć na wyniki, lody świetnie się sprzedają, słoneczko świeci, a turyści są przeszczęśliwi. Może jeszcze nie zasługujesz na awans, ale dam ci coś jako no wyraz wdzięczności za dobrą robotę. Tak, trzymaj. Dobra, i dostałam, słuchajcie, okularki. W sumie jakby je założyć? Będzie pasować, czy nie bardzo? W sumie pasi. Dobra, więc lecimy. Teraz tutaj, aby odebrać. I widzicie, tu będzie więcej jednak zadanek, więc fajniusio. Dla mnie git, zawsze to więcej szylingów i możliwość kupienia czegoś. Ej, jesteś super, odjazdowo. I dostałeś mi 250 i dalej. Hej, jesteś najbardziej kompetentną z napotkanych dziś przeze mnie osób. Praca wszędzie praca. 250, o super, no naprawdę ja się cieszę. Zdaje się, że wiesz co gdzie jest. Jeśli pomożesz mi z innymi pracami, zadbam o odpowiednie wynagrodzenie dla ciebie. Pomyśl o tym jak o wakacyjnej pracy, łapiesz? Okej. Odjazdowo mam dla całej waszej trójki zadanie na każdy dzień i przysięgam, że dostaniecie zapłatę za tę robotę. Okej, no to lecimy po kolei. Praca w kafejce na plaży, dostawa składników. Yo, znasz tego odjazdowego kapitana Waterloo? Przygotował dla mnie dostawę składników do smoothie. Jest przed dyskoteką, możesz tam pójść i ją odebrać. Okej. No to słuchajcie, lecimy. Robię po kolei. Czy coś się zmieniło? No bo powiedzmy sobie szczerze, w tamtym roku nie było takiego czegoś. Było tylko królestwo chyba w chmurach? Tak, było królestwo w chmurach, jeśli dobrze pamiętam. Tak, dyskotekę mamy. Tu jeszcze przyjdziemy, nie martwcie się. Ale muzyczka fajna, nie powiem. Ale tak, lecimy, słuchajcie. I wydaje mi się, że jeszcze sobie przejdziemy do jednej części aktualizacji, o której tak naprawdę za bardzo nie mówią. A mianowicie, jeżeli chodzi o ujeżdżalnię Baronowej, no to słuchajcie, tam się troszkę pozmieniało, a mianowicie mamy nowe przeszkody. Nowy wygląd przeszkód, nie że nowe przeszkody, nowe przeszkody, no cały czas mamy w tym samym miejscu przeszkody, ale mają nowy wygląd i powiem wam szczerze, że wygląda to dość zacnie. Dobra, mamy składniki. Halo.
Niech ja spojrzę. Jabłka, pomarańcze, lody, jogurt, mleko, kokos, orzechy laskowe, wszystkie orzechy. Dzięki ci wielkie, jestem twoim dłużnikiem. No i leci... O, i dostałam 500! Ja tu zaraz normalnie będę w sklepie cały czas kupować. Jo, dziś rano zauważyłem, że na plaży leżą jakieś szklane butelki. Nie fajnie. Jeśli się stłuką, ktoś może się pokaleczyć. Możesz tam pójść i zebrać je z plaży, żeby ocalić biedne stópki plażowiczów. I 250 dostaniemy, okej. I mamy tu wszędzie, tak? Ile mamy zebrać? 10. No to dobra, nie jest źle. Bo jak widzicie, tu wszędzie coś leży. Więc jak najbardziej można pozbierać. Tu. Nie wiem, tu tam po moście też coś jest, a w sumie też jest. Zobaczcie tutaj. 6, 7, 8, 8, 8, 8, 8, 8. Tu jest jeszcze, ale to nie ta. To nie ta butelka. A, nie chcę okularków. Dobra, lecę tu, bo nie widzę. 9 i 10. Dobra, mam to. Posprzątane. Jesteś plażowym wybawcą. Ta historia trafi do gazet. Polna ekobohaterka ratująca bosych plażowiczów przed straszliwymi szklanymi butelkami. Dobra. O, sukces letniego oszołomienia. Sprawdź tablicę. Okej, fajnie. Ale lecimy dalej. Red, lepiej nakarm Bruce'a, zanim zje jakiegoś konia czy coś. Okej, czyli muszę jeszcze raz go nakarmić. To przy okazji odbiorę sobie właśnie czapeczkę. I od razu sobie tutaj zbiorę. Czyli tak tu karmimy. Proszę bardzo, Bruce, jedz sobie. Smacznego. I odbieram czapeczkę od razu. Jaki on jest fajny. Stary, nie zadzieraj tak nosa, to nie tylko dzięki tobie, Bruce. Paulina strasznie się stara, a ty co robisz? Zjadasz piłki plażowe? Stary, przepraszam, ale według mnie Paulina zasługuje na pochwałę za no ciężką pracę, nie obrażaj się. Może jeszcze nie zasługujesz na awans, ale dam ci coś jako no wyraz wdzięczności za dobrą robotę, tak trzymaj. Okej, dostałam czapeczkę, która mi nie będzie akurat... To nie mój koń. Pff, chciałam do jakiegoś konia ukraść, no fajnie. Ale tak, mamy czapeczkę.
A w sumie dobra. Albo nie. Wolę tą. Wolę tą czapkę niestety. Ale dobra, lecimy tu. Już gotowe. Totalny odjazd. Idzie ci lepiej ode mnie. Dobra, i mam to. I słuchajcie, mam już 77 żetonów letnich. Cieszę się bardzo. A teraz lecę, słuchajcie, tutaj, bo tutaj właśnie mamy te nowe zestawiki. To nie wiem, jak wam ich to... A nie dałoby się tak? Nie, nie da się niestety tak. Więc słuchajcie, wejdzie tak po prostu. Mamy tutaj cały ten właśnie niebieski zestaw i taki ciemny. I z poprzednich lat. I powiem wam szczerze, że jeżeli tak idzie sprawa z tym wszystkim, że mamy aż tak dużo szylingów dostajemy, no to wydaje mi się, że bardzo szybko to, słuchajcie, tutaj wszystko wykupię. I lecimy teraz do góry, bo tutaj mamy właśnie zadania z tęczą. I najpierw, słuchajcie, tutaj mamy powrót konisi, zobaczcie, mamy konisie i ja w ogóle dzisiaj byłam i specjalnie kupowałam tego maluszka, bo go nie miałam, jako jedynego. A tak to mamy, widzicie, wszystkie zwierzaczki. I mamy konisie. I mamy Serenusa. W normalnej ma tak, w nienormalnej, tak, w nienormalnej. Ale nie mamy ograniczeń, słuchajcie, bo wystarczy poziom pierwszy i jest za 799 starcoinsów. No i mamy stęp, trot, galop, V, szybki cwał, ruch specjalny, sztuczka. Nie wiem, o co chodzi, ale okej. Tu mamy, słuchajcie, Brontę. Uwielbiam tego konisia i wydaje mi się, że może pojawi się w następnej aktualizacji. Też nie potrzebujemy dodatkowego poziomu, wystarczy pierwszy nawet. I jest za 799 starcoinsów. No i mamy bezczynność, stęp, trot, galop, V, szybki cwał i ruch specjalny i sztuczkę. I w niemagicznej wygląda w ten oto sposób. Jest przeładniusi. I mamy dwa, które są 2 lata temu. Mamy Prisma. Jest przeładniusi. W ogóle on tak wygląda w niemagicznej, a w magicznej wygląda tak. Też nie mamy ograniczeń. I jest za 559 starcoinsów. Fajnie, opłaca się. I mamy bezczynność, stęp, trot, galop, V, szybki cwał i specjalny krok. I tak sobie truchta. I kolejny piękniś to jest ten, czyli Tenebri. Również nie mamy ograniczenia za 559 starcoinsów. W magicznej wygląda tak, w niemagicznej wygląda tak. Jest przeładniusi, ale mam u nich akurat poziomy na maksa, więc dlatego się nie pojawiły. Ale tak, bezczynność, stęp, trot, galop, cwał, Szybki cwał i wiewiórcze skorki. Plus mamy jeszcze leżenie, czyli on sobie tak leży jak dziki koń jorwicki. Tak, to bo on tak też sobie tak leży. O. Słodziaczek. Więc tak to, słuchajcie, wygląda. I oczywiście tak, wszystkie zwierzaczki tutaj są. Ja je po prostu mam, dlatego jak nawet tutaj wejdę, to nic mi tu nie pokazuje. Ale obstawiam, że są za tą samą kwotę, co były. A teraz lecimy, słuchajcie, tutaj i podobno jest zbagowany ten wyścig, nie da się go przejść, więc zobaczymy, słuchajcie, co to będzie. Tajemniczy portal, to na pewno nic złego. Tak, i 750 starcoinsów. Jezu, co ja mam z starcoinsami, ale w sumie mogliby dać tak starcoinsy, tak. Ale nie, shillingów, super. I to jest powrót gonitwy za tęczą. Czyli to jest ten taki wyścig, co właśnie był w Królestwie w Chmurach, ale podobno jest zbagowany. Więc zobaczymy, czy mi się uda go przejść, czy nie bardzo. Bo podobno po prostu wyrzuca z gry. Dobra, to muszę ominąć, ominąć, ominąć. <laughs> Nie lubię tego. Nie dało mi ominąć. Nie. Stawmy to bez komentarza, słuchajcie. Super, super. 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 <laughs> Super. Póki co nie wyrzuciło mnie nadmiernie z mapy. Więc może już to naprawili. Dobra. Na razie jest ok. Lecę, słuchajcie, na spokojnie, bo powiem wam szczerze, właśnie mnie ciekawi, czy naprawili już to, czy jednak nie. Okej. A to ja ileś okrążeń muszę zrobić? Bo teraz nie wiem. Chyba tak.
Teraz mi lepiej, słuchajcie, idzie, ale wydaje mi się, że chyba dwa razy. Bynajmniej tak mi się wydaje, bo póki co cały czas jadę. Chyba że to jakaś pętla. Albo coś źle zrobiłam. Okej, nie wywaliło mnie, więc naprawili to. I coś mi się wydaje, że ja po prostu dwa razy przejechałam ten wyścig <laughs> niepotrzebnie. Ale okej, mam to. Naprawdę fajnie. I mam, słuchajcie, te 750 szylingów, więc dla mnie super. I słuchajcie, mamy coś takiego jak usunięte koszty w aktualizacji. I pierwsze usunięte koszty to jest za przewóz, czyli jak pojedziemy sobie, słuchajcie, tutaj do naszego transportu i chcemy gdzieś pojechać, to nie mamy już star coinsów. Mamy tylko za szylingi, jest to opłata za transport 25 szylingów. A kolejna opłata jest związana z tym, że możemy sobie, słuchajcie, teraz przenieść stajnię gdziekolwiek chcemy. Czyli jeżeli bym chciała na przykład tutaj, klikam sobie tutaj, to nie jest twoja stajnia, by się do niej dostać. Możesz pojechać konno, użyć przyczepy lub wezwać transport i ustaw jako stajnię macierzystą. Jak to, słuchajcie, klikniemy, mamy to za darmo, nie musimy już, że tak powiem, płacić dodatkowo. A teraz jeszcze lecimy sobie do ujeżdżalni. I słuchajcie, dlaczego tu jesteśmy. Zobaczcie, pierwsze co? Arena została posprzątana. Czyli najprawdopodobniej będziemy mogli sobie ustawić tak, jak chcemy za niedługo. Nie wiem tylko, czy to już jest gdzieś tu ustawione. W sumie tu się da wejść, więc wydaje mi się, że możliwe, że gdzieś można coś ustawiać. Póki co jeszcze nie. Nie wiem. Ale weźmy sobie chociaż jeden, słuchajcie, wyścig, dlatego nie robiłam żadnego tutaj wyścigu. I zobaczcie, że mamy właśnie nowy wygląd. Weźmy sobie pierwszy. Nowy wygląd, słuchajcie, przeszkód.
Jest zaktualizowany wygląd, zobaczcie, wygląda to dość fajnie. I fajnie jest to, że one już nie są na stałe, tylko jak włączamy wyścig, to wtedy mamy właśnie te przeszkody, a nie, że były na stałe. I zobaczcie, jak to fajnie, tu mamy bardziej takie westernowe, tu mamy znowu taki bardziej czarny, poważny. Tu mamy, o, jak z wyścigów baronowej typu stajnia Jorvik, w sensie święto, nie umiem się wypowiedzieć. Wygląda to, słuchajcie, naprawdę fajnie. Mamy takie zwykłe, oczywiście, że walnęłam. Naprawdę to, słuchajcie, fajnie wygląda i o, i znikają. Więc akurat się z tego cieszę. Fajnie, fajnie. I słuchajcie, zapomniałam wam powiedzieć, że mamy tutaj już sklep. I mamy wstążki. I mamy wszystkie właśnie wstążki na ogon i na, słuchajcie, głowę konia. I zapomniałam właśnie o tym sklepie wam powiedzieć. On jest tutaj, są tanie rzeczy, bo po jeden szyling. Więc jak najbardziej warto, słuchajcie, kupować. A więc tak, ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Piszcie mi, co o tym wszystkim myślicie. Piszcie mi, czy u was też już jest naprawiony ten wyścig tęczowy, bo jak widzicie, u mnie wszystko szło dobrze, więc wychodzi na to, że wszystko naprawili. Tak. Ja mam nadzieję, że filmik wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawcie kciuka w górę, a jeżeli nie, kciuka w dół. A jeżeli jesteście tu pierwszy raz, to gorąco was zachęcam do zasubskrybowania kanału, aby należeć naszej naprawdę wielgachnej już rodzinki. Trzymajcie ciepło i pa!